Co Biblia mówi o byciu kobietą Bożą? Przede wszystkim kobieta Boża jest zakorzeniona w wierze. W przypowieściach Salomona trzydzieści jeden trzydzieści czytamy: Wdzięk bywa zwodniczy, a uroda przemija, lecz kobieta, która boi się Pana, zasługuje na pochwałę. Nie chodzi o wygląd zewnętrzny, ale o serce, które czci Boga. Serce pełne bojaźni Bożej, pokory i wiary. Kobieta Boża jest też mądra i roztropna. W przypowieściach czternaście jeden napisano: mądra kobieta buduje swój dom, a głupia własnoręcznie go burzy. Kobieta Boża nie tylko mówi o wierze. Ona buduje swoje życie na mądrości i podejmuje decyzje, które odzwierciedlają jej wiarę. Jest silna charakterem i mocna w fundamentach, co widać po jej czynach. Jest także czuła i kochająca. W Tytusa dwa cztery pięć jest napisane, że starsze kobiety powinny uczyć młodsze, by kochały swoje rodziny, były dobre i dobrze zarządzały swoim domem. Kobieta Boża zna wartość miłości, czy to do rodziny, przyjaciół, czy swojej społeczności. To ona podnosi innych życzliwością i zachęca ich do wzrostu. Ale oto najważniejsze, jest odważna. Jednym z najwspanialszych przykładów jest Estera, która zaryzykowała życie dla swojego ludu. W Estery cztery czternaście czytamy: a kto wie, czy właśnie na taki czas jak ten nie zostałaś powołana? Kobieta Boża jest odważna i zdecydowana, wkracza w swoje powołanie, nawet jeśli to przerażające lub niepewne. Na koniec ma serce służebne. Jezus dał nam doskonały przykład służby, a kobieta Boża idzie w jego ślady. Nie szuka sławy ani uznania. Chodzi jej o miłość i służbę innym, z łaską i pokorą. Więc co to wszystko oznacza? Kobieta Boża to osoba, która prowadzi swoje życie z wiarą, mądrością, miłością, odwagą i postawą służby. Jest silna, ale pokorna. Jest liderką, ale i służącą. Żyje z celem. Kobiety, nie pozwólcie, by to świat definiował, co znaczy być silną. Boża definicja jest o wiele piękniejsza. A co według ciebie znaczy być kobietą Bożą? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu.